Nadmorscy biegacze już po raz czwarty dołączają do biegu charytatywnego pod patronatem PKO Bank Polski Biegajmy Razem.
Bieg odbędzie się 9 października o 18 tutaj na naszym pięknym stadionie. Dlaczego bieg charytatywny? Udział w tym biegu jest całkowicie darmowy. Każdy, kto przyjdzie, zapisze się prędzej lub przed samym startem, może sobie pobiegać, wystartować.
Bieg polega na tym, że uczestnicy biegają przez godzinę w sztafecie.
Za każde okrążenie Bank PKO płaci pieniążki. W tym roku wpłaca pieniążki na rzecz psychiatrii i psychologii dziecięcej. To będzie wsparcie. Ja jako organizator spisuję okrążenia, przekazuję to do banku i bank po prostu płaci pieniążki. Także można sobie pobiegać i zrobić coś dobrego.
Co ważne, każdy uczestnik sztafety może przebiec tyle okrążeń, ile chce.
400 metrów to myślę, nawet ktoś tam przejdzie. Także zapraszamy wszystkich od 5 do 95 lat. Niezależnie od poziomu wytrenowania, niezależnie od czy ktoś biega, trenuje, czy po prostu chodzi sobie.
A jeżeli nie zbierzemy chętnych do naszej sztafety, na pewno na miejscu ktoś się znajdzie.
Często jest tak, że ktoś przychodzi, nie ma tej wcześniej drużyny, no bo są zarówno ludzie, którzy biegają w grupach, jak i tacy samotnicy biegacze, więc wystarczy tylko przyjść i ja myślę, że na pewno się znajdzie. Sam tak chyba 2 lata temu przyszedłem i znalazła się ekipa, która mnie przygarnęła do tego biegu i naprawdę nie trzeba biegać jakieś super czasy. Ważne jest to, że im więcej osób pobiegnie, no tym więcej tych środków zostanie przeznaczone na pomoc.
Zapisać się na bieg można przez stronę na Facebooku Biegam, bo lubię Kołobrzeg, ale i przed samym biegiem. Bieg odbędzie się 9 października o godzinie 18.